Dzień dobry, witam Państwa na konferencji po meczu Stal Rzeszów Pogoń Siedlce. Dzisiejsze spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości wynikiem jeden pięć. Jest z nami trener gości, pan Przemysław Sałański. Dzień dobry, trenerze.
Witam. Dzień dobry.
I poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Witam serdecznie. Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Na pewno jest ono okazałe i szacunek zawodnikom, że grali do końca. Wiemy, że to spotkanie od początku nie układało się nam tak, jak byśmy tego chcieli, aczkolwiek spodziewaliśmy się, że drużyna gospodarzy ruszy bardzo mocno. Mieliśmy swoje problemy na początku i tym bardziej cieszymy się, że potrafiliśmy strzelić bramkę na jeden dwa zero. Później przytrafił nam się duży błąd, znowu wkradła się nerwowość. No, drużyna gospodarzy się otworzyła, my bardzo dobrze kontrowaliśmy. Ten wynik mógł być nawet bardziej okazały, ale my oczywiście szanujemy to zwycięstwo. Trzy punkty są dla nas najważniejsze, ponieważ wiadomo, w jakiej sytuacji jesteśmy, gramy co trzy dni, za chwilę w sobotę kolejne spotkanie, chyba już piąte grane co trzy dni i, i, i tak jak mówię, szacunek zawodnikom, z ciężkim rywalem, z trudnym rywalem się mierzyliśmy, wywozimy trzy punkty do Siedlec, cieszymy się bardzo.
Dziękujemy, trenerze, nie ma więcej pytań. Witam Państwa w drugiej części konferencji. Jest z nami trener gospodarzy Daniel Myśliwiec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I zanim przejdziemy do zadawania pytań, proszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Ocena na pewno no, nie może być pozytywna po, po tak wysokiej porażce. Czujemy na pewno ogromną złość, bo mecz był bardzo podobny w przebiegu do tych, które już mieliśmy i to mnie najbardziej powoduje, że jestem najbardziej zdenerwowany, bo w dalszym ciągu nie byłem w stanie uchronić mojej drużyny przed niektórymi działaniami przeciwnika i patrząc od początku i, i cały czas skupiając się na pozytywnych aspektach, na pewno dużym plusem jest liczba stworzonych sytuacji pod bramką przeciwnika, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie cały czas tak naprawdę no, dominowaliśmy nad przeciwnikiem, tworząc kilka sytuacji, kilka bardzo kontrowersyjnych też zachowań w polu karnym, ale to nie ma dla nas znaczenia, bo wiem, jak bardzo w szatni, jakie emocje panują w szatni, bo po raz kolejny tworząc taką liczbę sytuacji, my tak naprawdę tracimy czujność, pragnąc jeszcze bardziej stworzyć kolejne sytuacje i, i zamienić je wreszcie w bramkę, my pozwalamy sobie na chwilę nieuwagi w fazie przejścia do obrony tak naprawdę, bo nie można mówić, że to była faza obrony, tylko fazie przejścia do obrony i, I tracimy bramkę, która, nie chcę mówić, że podcina nam skrzydła, bo w dalszym ciągu dążymy do tego, żeby zdobywać bramki, żeby tworzyć te sytuacje, ale też można zauważyć po moich piłkarzach, że nie do końca czuli się na tyle pewni siebie, żeby tę bramkę zdobyć. A to dodatkowo też spowodowało, że słabiej reagowaliśmy po stracie tak systemowo, bo wiedzieliśmy, że przeciwnik bardzo dobrze wykorzystuje przestrzeń za linią obrony, dlatego w pierwszym tempie dobrze broniliśmy tej przestrzeni, ale powstał kolejny, powstała kolejna zagadka dla moich piłkarzy pod tytułem jak zareagować na piłkę, kiedy ona trafia między nasze formacje obrony i pomocy. I to było, myślę, że kluczowe w tym spotkaniu i sprawiło, że nie odnieśliśmy zwycięstwa. Kolejne bramki padające w podobnym, w podobnym, nie chcę mówić, że schemacie, ale po podobnej zależności, czyli piłka między nasze linie i później prostopadła za linię obrony, była dla nas bardzo, bardzo, no, źle reagowaliśmy po prostu na to i dlatego, e, dlatego wynik e, finalnie był taki, jaki był i, i dlatego wiem, że ciężko jest skupić się teraz tylko i wyłącznie i na, na pozytywach, które mimo wszystko w tym meczu było. Ale to jest kolejna informacja, która powinna nas jeszcze bardziej uczulić na, na nasze działania, tak żeby jeszcze lepiej zabezpieczać przestrzeń między naszymi formacjami, a później w efekcie za linią obrony. I to jest też kolejna, kolejna część, bo kwestie merytoryczne to jedno, a druga kwestia to takie podejście, powiedzmy, mentalne, do którego nie mogę mieć zastrzeżeń do moich piłkarzy, bo widać po nich cały czas pragnienie zwycięstwa, widać to, że oni mają ochotę zdobywać bramki, tylko musimy też pamiętać, że nie wszystko idzie, nawet jeżeli coś idzie idealnie zgodnie z planem, a bramka nie pada, nie można się tego wyrzec, nie można tracić pewności siebie i nie realizować do końca założonych, założonych planów po prostu, bo, bo nawet słabszy plan jest lepszy, jeżeli się go realizuje w stu procentach przez cały mecz, nie pozwalając sobie na, na chwilę słabości.
Dziękujemy trenerze za komentarz i przejdziemy teraz do pytań zadawanych przez dziennikarzy. Pytanie zadał pan Maciej Decowski-Niemiec z redakcji Podkarpacie Live i brzmi ono: czy podaje się pan do dymisji?
Zdecydowanie nie.
Drugie pytanie również od pana, pana Macieja Decowskiego-Niemca, redakcja Podkarpacie Live. Co musi stać, aby do tego doszło?
To już myślę, że trzeba pytać dyrektora sportowego bądź prezesa klubu, ale yy, Myślę, że na pewno podstawowy warunek to by musiał być taki, że nie osiągnąłem celu sportowego albo styl, w jakim próbujemy go osiągnąć, jest, jest zły, a tak nie uważam.
Trzecie pytanie zadał również pan Maciej. Macie tak liczny sztab, a nikt nie zauważył, że Pogoń grała dziś prosty futbol. Prostopadła piłka za plecy obrońców i tym stwarzali sobie sytuacje stuprocentowe. Czemu nie zostało to skorygowane przez cały mecz?
Mamy liczny sztab i na pewno bardzo kompetentny, i który zauważył wszelkie mocne strony przeciwnika przed meczem, w trakcie meczu też była korekcja, korekta tej strategii i zauważenie tego, tylko najłatwiej można powiedzieć coś, jak się siedzi na trybunach, najłatwiej też można powiedzieć zza komputera, sprzed telewizora, bo kiedy ładunek emocji jest tak ogromny, bo na boisku się je odczuwa zdecydowanie bardziej i mocniej niż poza boiskiem, to nie jest takie łatwe do skorygowania, nawet pomimo tego, że się ma tego świadomość. Dlatego moi piłkarze bardziej myśleli o tym, jak zdobyć bramkę, o tym, jak wygrać mecz, a nie o tym, jak tylko i wyłącznie się bronić przed, przed większą porażką, bo jeżeli się przegrywa mecz, jeżeli moi piłkarze przegrywają mecz, to na pewno nie, nie mają w głowie tego, żeby się obronić i tylko liczyć na najmniejszy wymiar porażki. Oni dążyli do zwycięstwa i pomimo tego, że byli świadomi dobrych stron i mocnych stron przeciwnika, nie byli w stanie, nie za każdym razem byli w stanie je tak zabezpieczyć, bo po prostu musieliśmy iść wa-bank, chcieliśmy iść wa-bank, bo chcieliśmy wygrać mecz. Ale to nie jest takie proste, że tylko i wyłącznie się powie piłkarzom albo piłkarzowi, że oni tak grają, to my zagrajmy lepiej, bo gdyby to było takie proste i tak oczywiste, to, to prawdopodobnie mecz skończyłby się jeszcze w pierwszej połowie po trzydziestu minutach, gdzie prowadzilibyśmy trzy cztery zero. Dlatego myślę, że największym, może nie tyle problemem, ale materiałem, który my musimy jeszcze raz przeanalizować i na pewno wypracować pewne mechanizmy, jak w tym naszym odważnym sposobie grania i w tym, w tej chęci cały czas grania w sposób ofensywny też mieć w głowie, że zabezpieczenie też naszych pleców jest bardzo istotne, a tutaj kluczowa była jednak przestrzeń między liniami w pierwszym tempie, bo to tam trafiała piłka.
I kolejne ostatnie pytanie jest od pana Miłosza Bieniaszewskiego, redakcja Nowiny. Po wysokiej porażce Stal jedzie do Częstochowy na mecz z dobrze dysponowaną Skrą. Jakiej reakcji drużyny się pan spodziewa?
Reakcja myślę, że jest oczywista. Po porażce yy, najważniejsze to trzeba udowodnić, że się wierzy w to, co się robi, wierzy się, że ścieżka, którą się obrało, jest słuszna i dlatego ja na pewno oczekuję przede wszystkim od siebie rozsądnych decyzji, nie nacechowanych emocjami, tylko trzymanie się w sposób rozsądny tego, co mamy wypracowane, wypracowanie kolejnych mechanizmów obronnych po to, żeby, żeby być gotowym na każdego przeciwnika, który atakuje w inny sposób niż Pogoń Siedlce. Ale na pewno od wszystkich nas będę wymagał tego, żebyśmy zostawili to, co było za nami, wyciągając wnioski, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej reagowali na wszelkie wydarzenia boiskowe.
Dziękujemy trenerze i teraz przejdziemy do pytań zadanych przez kibiców. Pierwsze pytanie jest od pana Pawła Blicharz. Dobre mecze są przeplatane ze słabymi meczami. Dużo bramek Stal traci w końcówkach spotkań. Czy pracujecie nad tymi aspektami gry, by się ich wystrzec? I co jest powodem takiej, a nie innej gry?
Myślę, że nie, nie mogę się zgodzić z tym, że słabsze mecze przeplatamy dobrymi. Efekty naszej pracy są, są niezadowalające, bo wyniki, wyników nie mamy takich, jak byśmy chcieli osiągać, ale zagraliśmy słaby mecz w Krakowie z Hutnikiem, a pozostałe mecze one nie, nie powiedziałbym, pomimo tego, pomimo tego, że nie wszystkie wyniki były optymalne dla nas, że gramy słabe i je przeplatamy. Jeżeli chodzi o kwestię straconych bramek, to tak szybko licząc straciliśmy bramkę w ostatnim meczu ze Stargardem, w ostatnich minutach straciliśmy też bramki, bramkę z Hutnikiem, ale w pozostałych już nie jestem w stanie zapamiętać, że tyle tych bramek było. Na pewno nie takie kluczowe, bo dzisiaj oczywiście poszliśmy bardzo mocno do przodu i dlatego też te bramki były w końcówce, bo byliśmy mocno odkryci, chcąc odwrócić losy spotkania. Ale myślę, że tych bramek więcej zdobyliśmy w końcówce, bo nawet licząc bramkę z, ze Zniczem Pruszków w końcówce też dająca nam trzy punkty, bramkę z Hutnikiem też zdobyliśmy w końcówce. Dlatego bramkę w Elblągu też, też strzeliliśmy w końcówce jako ostatni, dlatego myślę, że taka zależność nie występuje i nie powiedziałbym, że mielibyśmy z tym problem, bo bez względu na to, czy to jest pierwsza minuta meczu, czy ostatnia, my cały czas chcemy grać w ten sam sposób, cały czas chcemy grać ofensywnie i atakować, a, a minuty wpadających bramek czasami są konsekwencją takich Zależności, zależności innych niż tylko i wyłącznie specjalne przygotowanie, bo czy to jest pierwsza minuta, czy to jest ostatnia minuta, chcielibyśmy oczywiście strzelać jak najszybciej bramki. W początkowych fazach meczu, co widać po moich piłkarzach, że bardzo dobrze są przygotowani i bardzo dobrze realizują plan na mecz, tworzymy sporo sytuacji, ale, ale myślę, że gdybyśmy te bramki jeszcze lepiej, te sytuacje jeszcze lepiej wykorzystywali, to tych sytuacji tworzonych też w końcówkach, w końcówkach meczów po naszej stronie też będzie więcej. I na pewno wiem jedno, że cały czas będziemy bardzo mocno pracować, żeby bramki zdobywać zarówno na początku, jak i w końcówkach, a w końcówkach meczów, a wystrzec się kolejnych, kolejnych straconych.
Kolejne pytanie zadał pan Damian Ochał. W ciągu miesiąca pańskiej pracy z drużyną dwie drużyny z dołu tabeli upokorzyły nas wynikiem jeden pięć, co jest największą porażką Stali od trzech lat. Jak planuje pan poprawić defensywę w nadchodzących meczach z drużynami lepszymi od nas?
Przed każdym meczem e, drużyny są teoretycznie takie same i to, która drużyna jest lepsza, to będzie się okazywać na pewno po meczu i dlatego nie, nie powiedziałbym, że któraś drużyna jest od nas lepsza albo, albo słabsza po prostu. W każdym meczu będziemy dążyć do tego, żeby wygrać. A wracając do też pytania a propos defensywy, myślę, że z fazą defensywy nie mamy większych problemów. Mamy, mieliśmy w ostatnich meczach, popełnialiśmy więcej błędów w fazie przejścia z obrony do ataku i to tutaj na pewno skoncentrujemy naszą uwagę po to, żeby tych bramek dużo nie tracić.
I ostatnie pytanie zadał pan Jacek Jonczyk. Pytanie do trenera Stali. Dokładnie. W ośmiu wiosennych meczach tylko raz do tej pory udało się nam stracić gola, a średnio drużyna traci blisko dwie bramki na mecz. Co jest powodem tak kiepskiej postawy w defensywie?
Jeszcze raz powtórzę, że yy, najważniejsze teraz dla nas do poprawy to jest reakcja po stracie, bo nasz styl, którego chcemy się trzymać i który chcemy, żeby nam w perspektywie już na pewno chcemy oczywiście, żeby to było od razu i na bieżąco przynosiło efekty, ale ofensywny styl gry zakłada, że cały czas chcemy przebywać na połowie przeciwnika, dlatego musimy jeszcze bardziej poprawić naszą reakcję po stracie taką systemową, bo, bo na podłożu indywidualnym na pewno wygląda to nieźle i wtedy na pewno tych bramek straconych będzie mniej, a, a patrząc też z perspektywy tych wszystkich, tych wszystkich straconych przez nas bramek, to one, one nie wynikały z jakichś naszych bolączek czy naszych, braku naszych możliwości, tylko po prostu musimy poprawić niektóre procedury tak, żeby one w każdych okolicznościach, z każdym przeciwnikiem, bo przeciwnicy są różni, były skuteczne i tak, żebyśmy oczywiście mając w głowie to, że chcemy zdobywać dużo bramek, też poprawili to, że tych bramek tracimy bardzo mało.
To już wszystkie pytania. Dziękujemy trenerze i do zobaczenia na kolejnym meczu domowym.
Dziękuję.